Witam na kanale Poddasze i Szpachlowanie. Dzisiaj temat gładzi. Szybka robótka. Towar stoi, maszyna przygotowana. Wystarczy wymieszać. I tutaj takie tam sto kilkadziesiąt metrów do zrobienia. Takie ni to poddasze, ni to pomieszczenia. Jak widać, jeden skos w ciągu. Sufity już pospoilowane, przygotowane. Tak to się prezentuje. Parę metrów do rzucenia. Jak tutaj zostało to przygotowane tak z grubsza. Tu było takie duże pęknięcie, coś takiego wykute, widać ile było tu zarzucone zaprawą cementową. Tak samo w drugą stronę rozkute, tu też porozkuwane, zarzucone, siatka, gips szpachlowy, żeby przygotować. Tutaj otwór był przesuwany w tą stronę, o mniej więcej tyle. Czyli tu było doklejone, tu było wycięte. Widać to po posadzce, to co jest wycięte, taka sama ilość była przyklejona tu. Tutaj był tynk wyfrezowany na głęboko, na te pół centymetra, tak aby umieścić masę, żeby to zazbroić. Tutaj tak samo wyfrezowane o taką grubość, żeby tu się zlicować. Oczywiście frezowane szerzej, że łączenie jest tu, zafrezowane szerzej, siatka. I tak tu się prezentuje. Mam jakieś pęknięcie drobne. Nad drzwiami jakieś pęknięcia. Tynki, nie wiem czy to widać, takie są plamy. Z tego względu, że tynki były lekko prześlifowane. Szlifierką ręczną, papier tam 150, 180, tak aby zebrać takie pozostałości po pianie, bo to było pryskane ocieplenie, było na pian popryskane jakieś tam kropki, tak żeby te wszystkie farfocle zebrać. Do tego starło się trochę to mleczko, ściana się wyrównała, choć była tak w miarę ładna. No i widać to, co jest ciemniejsze, to jest zebrane bardziej, to jaśniejsze to pozostawały, czyli tu był dołek, tu była górka, ściana się trochę przerównała. Oczywiście jak szlifowane tynki gipsowe, no to trzeba to odpylić i zagruntować. Przy cemenciaku tego nie robił, zrzucił ziarno, miotłą obmiótł i tyle. Gipsiaki, jak się szlifuje, to trzeba gruntować.
Z takich technicznych rzeczy F16 standardowo od wielu lat ze mną jest główny towar. Coś tam się wypróbuje innego, ale główny produkt to jest F16. Nie zawodzi mnie, dobrze się robi. Znam go na wylot. Wiem, na co mogę sobie z nim pozwolić, więc po co zmieniać. Spojnowane papierem, seminem, standardowo jak zawsze. Chociaż papier już mnie strasznie denerwuje i masy gotowe na łączenia, ale o tym może jakiś osobny materiał, co, jak i dlaczego. Ja chyba wrócę do prochu, już mam dość tych gotowych. Ale to temat na osobny film. No i tak to jest przygotowane. Poprzeczne, rozciągnięte, tu uzupełnione także jest na zero, na stół zrobione. Jest tam jeszcze minimalne wciągnięcie, ale to już jest, że tak powiem, na kartkę. Tak może być. Nic nie rozszpachlowałem szerzej, żeby nie robić górek. Ma być jak najbardziej płasko. Czyli nakładam i ściągam na 0, na 0 dwa razy. Tak, żeby zrobić jak najbardziej równą płaszczyznę. Teraz po całości jakaś tam warstwa i tyle. Dobra, coś tam może nagram, nie wiem, tych filmów było sporo z tego szpachlowania u mnie, ale może ktoś tam ciekawy jest, czy coś się zmieniło, czy coś robię inaczej, że coś tam postawię, nagram. Takie tam dla urozmaicenia. Co tu jeszcze? Jak będzie robione? Może od razu powiem, a potem sobie będziecie oglądać, albo w trakcie będę puszczał. <clears throat> Ściany będą pryśnięte jakąś cienką warstwą. Takie, powiedzmy, niech to będzie taki, nie wiem, szpryc, gruntowanie, jak zwał, tak zwał. Przy pracy agregatem warto to zrobić. Przy wałku zajęłoby to zbyt dużo czasu dodatkowego, więc to się nie opłaca. Jak ma ktoś agregat, cienką warstwę, byle tylko przybielić i można przelizać nożem, tylko byle jak, żeby nie było górek, jakichś tam zbytnich batów, trochę przerównać. I zostawiamy to, pryskamy tak wszystkie ściany, zostawiamy, żeby to wstępnie sobie podciągło. Tu są ściany ładne, więc wciągać raczej gładź nie będzie, więc można zrobić to mokre na mokre. Na cemenciakach taką warstwę zostawiłbym do wyschnięcia pełnego. Taką bardzo cieniutką, żeby tylko zapchać pory. Wtedy już na kolejnych warstwach Wam nic nie wciąga. Pamiętajcie, gładź im grubiej położycie, tym będzie miała większy skurcz. To jest zawsze tak jest, każdy materiał tak ma. Im go będzie więcej, tym skurcz będzie większy. Procentowo taki sam, ale skoro warstwa jest gruba, Więc wychodzi skurcz większy. Im cieniej go położycie, tym nie będzie skurczu. Czyli jak na pierwszej zrobicie już sobie bez skurczu, później już leci samo. Taki prosty myk, a robi robotę. I potem na to przyjdzie warstwa taka już docelowa. Pewnie mokre na mokre, jak wszystko się przymatowieje. Już wtedy wylizane i tyle. Poprawki oczywiście po wyschnięciu przed szlifowaniem. Przechodzę wszystko z lampą i patrzę, bo tam gdzie jest górka, to górkę zbierzecie, typu bat, coś wystający, frędzel, wszystko to zeszlifujecie. Ale jak będzie dołek, którego widać pod lampą, to przecież wy go nie będziecie szlifować, bo zrobicie dziurę. Więc wszystkie dołki po prostu się uzupełnia przed szlifem. I po szlifie macie gotową ścianę do odpylenia i gruntowania lub podkładowania. Zależy jak to pracuje. I to jest koniec tematu. Szlifujecie, odpylacie grunt lub podkład, w zależności jakie kto ma preferencje, malowanie, koniec, kasa do kieszeni i dziękuję. <clears throat> Ewentualnie po szlifie nieraz jakieś tam jeszcze coś się znajdzie w trakcie szlifowania. Od razu biorę, szlifuję, ołówek mam zawsze pod ręką i widzę, że coś szlifuję, jest jakaś skaza, no to od razu sobie zaznaczam. Później po szlifie tą gładź akurat, którą robię, mogę po prostu nałożyć bez żadnych gruntów, bez niczego. Warto tylko sobie to zwilżyć wodą, dołożyć masy. Jest zaznaczone. Za jakiś tam czas sobie wrócić, przeszlifować, potem odpylić. Dziękuję. Temat załatwiony. Nie robię poprawek po gruntowaniu, malowaniu, bo to jest bez sensu, to jest strata czasu. Jak już wchodzę na malowanie, to jest malowanie, to już nie jest szukanie poprawek. Oczywiście jak coś wyjdzie, jakieś tam się zdarzy, jedna czy dwie poprawki gdzieś, no to się poprawi, ale nie łażę, już nie szukam, bo to już nie jest ten czas na takie rzeczy. Czas na robienie ściany to jest w trakcie szpachlowania. Nie wiem, zawsze to powtarzam, a zawsze jakieś takie dziwne podejście, że inni szpachlują, szlifują, potem malują, potem znowu chodzą, oglądają te ściany, znowu jakieś poprawki. Trzeba czekać, aż wyschnie, znowu szukać, gdzie się robiło te poprawki. I taka niekończąca się opowieść. Zamiast to zrobić od razu. Jak się szlifuje, to widzicie calutką ścianę, raz przy razie. I to wszystkie, nie ma takiego czegoś, żeby pomijać poprawkę, bo jedziecie raz przy razie. Także po szlifie nie ma prawa być już jakichś tam poprawek. Jedna, dwie, gdzieś tam na całej inwestycji na kilkaset metrów, jak się nie wiem, z 5 trafi po szlifie, to powinno być maks. Tak to powinno być zrobione. To już tylko się szlifuje, odpyla, maluje. Dziękuję. Tak to idzie najszybciej.
Taka tutaj ważna uwaga, ja nie dodaję do szpachlowania wody, tylko dobrze wymieszam i to wystarczy. Masa ma wtedy mniejszy skurcz, a czas otwarty jest przy tej masie i tak wystarczający, także to spokojnie można walić całe ściany, całe sufity i bez problemu to zaciągnąć. Nawet z wałka to można robić sobie po całych ścianach i nie ma problemu, że coś nam przysycha. Także ja tu wody nie muszę dodawać.
Tak to wygląda po drugim razie. Praktycznie po pierwszym było tak, że porobić zaprawki, też by to wyszlifował. Delikatnie, żeby nie przetrzeć. No a po drugim razie tak to wygląda. Po pierwszym nic nie wciągło, po drugim tym bardziej nic nie wciągnie. Narożniki tym razem robię tak, że robię jedną ścianę. Jak zrobię już drugą, wracam i od razu robię narożnik w miarę na gotowo. <clears throat> Oczywiście szpachelką kątową. Tu już pomieszczenia gotowo. Narożniki wyglądają tak. Przygotowane, wyprowadzone. Także do narożników zbytnio nie będę wracał. Tylko jakieś punktowe poprawki. A tak już praktycznie mam je wyprowadzone. Tak wyglądają. Liznąć papierkiem, żadnego kryju, nic nie trzeba. Tylko ładnie wyprowadzić przy szlifowaniu. Ściana wygląda w ten sposób. Praktycznie idealny mat. Można by to prawie że malować. Bez szlifu, bez niczego. Tak to wygląda. Na dwie warstwy o wiele lepiej się robi niż na jedną. To tam nikt nie powie, że w jednej warstwie super się zrobi. Robiłem oczywiście, nie mówię, że nie, szczególnie jak z wałka. Wtedy gipsiaki szły naraz, ale nigdy się tak gładkiej, tak dobrej ściany nie uzyska Wracając, <clears throat> oczywiście na raz da się to zrobić, nie ma problemu, ale ściana tak nie będzie wyglądać, nie ma takiej opcji. Dwie cieniutkie warstwy zawsze wyjdą lepiej niż jedna grubsza, to tam bez dwóch zdań. Po drugie, dwie cieniutkie warstwy nie wciągają, więc nie macie skóry pomarańczy, on się nie tworzy, nie trzeba tego drzeć. Tu wystarczy przematowić raz przy razie i tyle. Przejść z lampą po wyschnięciu, czy nie ma jakichś dziur, które trzeba uzupełnić. A tak ściana jest na gotowo. Szczególnie przejrzeć trzeba doły, bo tam zawsze coś zostanie. Patrzy się z góry, to jest inny ten. Lampa świeci z boku, patrzy się z góry, to zawsze coś tam się przeoczy. To tam najczęściej jak są oprawki, to zawsze tam. No i gniazdko. Standardowo przy gniazdkach też zawsze trzeba podokładać. Wiadomo, w koło przewodów ładnie później oblecieć. Teraz szkoda to robić, bo tylko się narobi bałaganu. Jak masa wciągnie, zrobi się matowa. Jeden róg w koło kabli obrobione. Narożniki wyszły bardzo fajnie. Kiedyś jakoś mi to nie szło tak na gotowo. Z jednym zamachem, nie wiem, potem to przestałem robić. Robiłem po wyschnięciu. A tutaj znowu na próbę. Za jednym zamachem. Tylko że zostawiam, robię jedną ścianę, drugą ścianę, dopiero wracam do narożnika i znowu kolejną ścianę, wracam do tego i tak po kolei. Potem sufit i znowu dopiero do narożnika. Tak to wygląda. Naprawdę nie ma do czego się przyczepić. Ładne tynki tej gładzie wychodzą ładne. Nie trzeba nic cudować, a gładź wyjdzie ładna. <clears throat> Tutaj sufit sobie ciągnie. <clears throat> Pierwsza warstwa. Oblecę, jeszcze zostało tylko to, ten kawałek, tam korytarzyk. Tu kawałek. Wtedy pewnie zrobię sobie przerwę na obiad. Sufit sobie cały dociągnie w tym czasie. I wtedy na koniec rzucę sufit. I tyle. Jak już ściany nawet dzisiaj może pod koniec pierwsze pociągną, to już od razu będę robił sobie poprawki, szukał jakichś dziurek, żeby to już że za jednym schnięciem wszystko szło. Dobra, ja biorę się dalej. Może coś tam jeszcze pokażę. Kolejny dzień. <clears throat> Szyna robotę zrobiła. Jak widać ładnie już dosycha. Tu jest wieniec, więc tu jest trochę ciemniejsze, gdzieś narożniki na dole. Ale jest ogólnie w miarę sucho. I teraz tak. Lampa ustawiona.
Tak to wygląda pod światło. Tak to wygląda z bliska. I teraz całą ścianę należy przejść i poszukać sobie dziurek. Tu na przykład jest coś takiego. I teraz, żeby to zeszlifować, to całość trzeba by zdzierać. Lepiej w tym momencie po prostu dołożyć trochę masy i tyle. Tu kolejny. Ten narożnik nie był robiony na gotowo, bo tu nie jest kąt prosty. To trzeba go z ręki wyprowadzić. A te były już wyprowadzone szpachelką kątową i tak wyglądają. O, tu jakaś skaza, można troszkę dołożyć. A narożniki wyglądają tak. Tu jeszcze jest mokry. Ten narożnik jest rozwarty i też wygląda tak. O. Takie coś w tym momencie wystarczy dołożyć. I tyle. Kolejny. O. Takie kreski. To wszystko najlepiej sobie po prostu dołożyć masy. Tu gdzieś dotknięte włosami. O, tu dziureczka mała. No tak wyglądają gładzie przed szlifem. W takiej jakości warto się przyłożyć, bo później mniej czasu. To się szlifuje, jest mniej poprawek. Jak widzicie, jakieś pojedyncze naprawdę drobnostki. Teraz podokładam, wyszlifuję im ściany wam na cacy. Najwięcej poprawek będzie na dole. Takie o, tego typu. Bo tu były takie dziury, nie wiem, od zamiatania czy coś, od szczotki powybijane. Także to było na 100% pewne, że to powciąga i te dołki pouzupełniać. A tak na ścianie zbytnio nie ma co tu się doszukiwać. Kolejny narożnik, o, i znowu taka tam nieduża skaza. O, tutaj jest dziurka, zobaczcie, w jakiej skali to jest dziurka, tak? To nie jest jakiś krater. Zobaczcie, porównując do palca. O, tu. To praktycznie dało radę pewnie zeszlifować, ale lepiej sobie troszkę dołożyć i temat z głowy. Dobra, ja biorę się za szukanie takich małych dziurek. I tyle. Trochę zmienię technikę, ponieważ będę moczył w tych miejscach dla porównania.
Bo nieraz jak tak cienko się nałoży, ta masa jakby się trochę bardziej utwardzi, jak przyszkli w tych miejscach, jak się nakłada już na wyschniętą. Wciągnie chyba się ten polimer w tą ścianę, wpije, na wierzchu zostaje wypełnienie i miejscowo jest bardziej utwardzone. Dlatego delikatnie pędzlem sobie będę dla próby gdzieś tam zmaczał. Dobra, biorę się za poprawki, a potem pokażę Wam, jak szybko umyć maszynę i ją zabezpieczyć, żeby raz, żeby nie rdzewiała, dwa, żeby potem to wszystko się ładnie rozbierało i przy następnym użyciu nie było żadnych problemów. Że coś się zapiekło, coś się przykleiło, coś jest jakiś syf.